Na Mortadele jesteśmy atakowani, ludzie, kryjcie się, wojna idzie, co tutaj robić, co tutaj robić, jeny, przecież to logiczne, straże, szykować formację obronną. Królu, atak na zamek mamy, jakieś rozkazy? Magu, przede wszystkim nie panikuj, zajmij się mieszkańcami, są najbardziej skłonni na niebezpieczeństwo. A teraz w bój. Atakujemy, ssaki nie mogą przetrwać, zatem je chłopy, znaczy i nie, bronić zamek do licha, ognia. A. Śmierć ssakom. Jeżeli ostatnią deską ratunku jest to SZ, to jesteśmy w kupsie. Bogowie, dajcie mi nadzieję, bo przez te srajojaje nie będziemy mieli spokoju. Mieszkańcy, ja nie wiem, czy ja mam jeszcze siłę. Albo poddajesz się i zostajesz wasalem Królestwa Gnomów, albo zostajesz zabity tu i teraz. Już chyba czas, aby król Harold. Co to było? O mój Boże, to oż to o. On powrócił.
Legendy okazały się być prawdą.
Dziadku, dlaczego ty nie mówisz Iwoną?
Zamknij się, bo w dupsko dostaniesz.
Nie uciekać, tchórze. A wy, pilnujcie go, aby nie uciekł. No dajesz. A. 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 Uciekamy, szybciej. Kocie na szarym rycerzu, w zamian za uratowanie naszego domu oraz uratowanie króla Harolda III zniedołężniałego przed gnomami zostajesz mianowanym na bohatera zamku Harold. Brawo chłopaki, tak trzymać.